Jak prawidłowo ubierać postacie w Raid Shadow Legends? O tym pogadamy sobie w tym filmie, aczkolwiek to będzie taki poradnik raczej dla początkujących, dla osób, które zakładają, założyły niedawno nowe konta i chcą dowiedzieć się troszkę więcej o tym, jak wybrać z tych wszystkich itemów coś, co faktycznie nada się na tą konkretną postać. A propos tej konkretnej postaci, to jest Tuhanarak, którą można dostać za totalnie friko. Wystarczy wpisać Desert Queen w promo code, czyli tutaj możemy sobie wpisać taki kodzik i dostajemy ją za darmo. Ale jest jeden haczyk. Dostajemy ją tylko przez pierwsze czterdzieści osiem godzin od założenia konta, więc musimy mieć nowe konto, żeby z tego kodu skorzystać.
Mam dla Ciebie mega deala, który przyspieszy rozwój Twojego konta i ułatwi Ci granie w raid. Jeżeli dopiero zaczynasz grać w gierkę, albo masz już konto, ale idzie Ci wolniej, niż byś chciał, to mam dla Ciebie konkretny boost, a mianowicie czterech czempionów totalnie za friko, legendarnego Karoto, Tyrella, Ugo oraz Mausoleum Mage'a. Wystarczy założyć nowe konto z linku w opisie tego filmu i pierwszego czempiona dostajesz zaraz po zalogowaniu się, kolejnego na dwudziestym piątym, czterdziestym piątym i pięćdziesiątym levelu. Ale uwaga, żeby to zadziałało, musisz się wylogować z Plarium Play, usunąć wszystkie konta, które masz tam dodane i dopiero po tym kliknąć w ten link, bo inaczej gra nie potraktuje cię jako nowego gracza i tych czempionów nie dostaniesz. A są oni totalnymi kozakami, którzy ułatwią ci progres praktycznie w każdym trybie. Więc nie czekaj i klikaj link w opisie, a teraz lecimy z dalszą częścią.
Natomiast my zastanówmy się, jak dobieramy przedmioty do postaci. Na początku musimy w ogóle wiedzieć, co to jest za postać. W przypadku Tuhanarak, nie wiem, jak to odmienić. Jest to support, który ma dosyć fajne umiejętności, takie jak na przykład bufowanie naszych postaci, debufowanie speedu przeciwnika, czy debufowanie jego ataku. W związku z czym jest to postać, która nie ma za zadanie jak najdłużej, e, która ma za zadanie jak najdłużej przeżyć, ale nie ma za zadanie zadać jak największej ilości obrażeń. Więc nie chodzi nam o to, żeby używać na przykład takiego setu jak Offense, który daje piętnaście procent ataku, tylko chodzi nam o to, żeby dać jej przedmioty, które pozwolą jej szybciej atakować, częściej atakować, e, mieć pewność, że nałożymy debuffy i przeżywać. Czyli mówiąc inaczej, zależy nam na statystykach takich jak H P, żeby przeżywała, i potencjalnie def, żeby przeżywała, speed, żeby szybciej atakowała i częściej atakowała, e, oraz accuracy, żeby e, debuffy, które nakłada, wchodziły w, jakby zosta-, zostały nakładane. E, o co chodzi w tym? Mamy coś takiego jak przykładowo, trochę przeklikałem, jej umiejętność, która tutaj zmniejsza speed przeciwnika o trzydzieści procent. E, żeby mieć pewność, że to zostanie nałożone na przeciwnego tam stworka, potworka, postać czy cokolwiek innego, to postać musi mieć accuracy. Im tego accuracy jest więcej, tym postać jest celniejsza i tym jakby mamy większe szanse na nałożenie tego. Ile accuracy powinno być? Tutaj jest prosta zasada. Jeżeli patrzymy sobie na dungeon i chcemy na przykład zrobić Spider's Den na poziomie dwunastym, to powinniśmy mieć sto dwadzieścia accuracy. Przy piętnastym jest to sto pięćdziesiąt, a przy siódmym jest to siedemdziesiąt. Czyli stage razy dziesięć, mówiąc krótko. Natomiast my na początku chcemy mieć tego accuracy jak najwięcej po prostu, bo nie jesteśmy w stanie jakby tych norm czy wymagań spełnić, więc po prostu myślimy o accuracy. Kolejną kwestią, o której myślimy, jest speed, który definiuje to, ile dostajemy turn metera, czyli tego takiego żółtego paska w trakcie kombatu i jak szybko ta postać się porusza. No i na końcu jest atak. I takie przedmioty będziemy chcieli założyć. I tutaj jeżeli chodzi o sety, raczej nie patrzymy na to, który set jest najlepszy, tylko patrzymy po prostu po itemach, które itemy są najlepsze, bo to jest yy, jakby najważniejszą rzeczą. Em, Jeżeli my mówimy o ubieraniu postaci, chcemy zazwyczaj za-, za-, zacząć od tych trzech itemów na dole, czyli rękawiczki, zbroja i buty. Dlaczego tak? Bo te przedmioty, one zawsze mają ta, ta, takie same główne statystyki. Jak sobie popatrzysz na broń, to każda broń ma tutaj u góry atak. Każda jedna będzie mieć atak. Tak samo hełm będzie mieć zawsze, hełm będzie mieć zawsze hapeki. Więc te przedmioty są jakby stałe i łatwiej jest dobrać dobre. A jeżeli chodzi o przykładowo rękawiczki, jak sobie przełączymy, to tutaj mamy procentowe zdrowie, defa, atak i tak dalej. Więc mamy tutaj różne statystyki. I my na początku chcemy znaleźć buty, ponieważ buty, no użyję tego słowa, muszą mieć speed na sobie. Czyli wybieramy sobie buty i tak naprawdę mm, bierzemy sobie primary stat i wybieramy sobie speed i patrzymy, jakie buty mamy do wyboru. I z tych butów chcemy coś jej wybrać, bo chcemy, żeby te buty miały speeda. Nie zależy nam na tych, na tych yy, bonusach setowych, bo pójście w czterdzieści procent resa, jak przedmiot jest słaby, to totalnie nie ma sensu. Lepiej jest po prostu poszukać przedmiotu, który ma jakieś fajne statystyki. No i w tym przypadku mm, zdecydowanie są to te buty, ponieważ to są jedyne niebieskie buty, które mają jeszcze jakieś staty <coughs> i są wylewelowane. Więc je, mówiąc krótko, zakładamy. Jeżeli chodzi o rękawiczki, tutaj mamy kilka możliwości. Przełożymy sobie na rękawisie. I możemy mm, wybierać z jednej z tych statystyk. Kryta i tego nie chcemy. H P płaskie jest słabe, H P procentowe jest ok, ataku nie chcemy w ogóle, def, mm, def jest ok, natomiast chcemy raczej def procentowy. Zobaczymy, czy mamy coś ciekawego do wyboru. No i tutaj widzę, że mamy set speed do wyboru, co może być ciekawe, bo będziemy prawdopodobnie zakładali jakieś itemy z tego setu, bo tutaj akurat w tym przypadku możemy sobie mm, jakby pójść w to, jeżeli tam są dobre itemy.
Crit rate jest bez sensu, Fury jest bez sensu, to jest bez sensu. Więc jeżeli chodzi o sety, to tylko takie, to tylko ten speed ma tutaj jakiś sens. No i potencjalnie ten set też jest ok, no bo on daje tam piętnaście procent zdrowia. Patrzymy sobie, jakie tutaj mamy staty. H P jest ok, crit damage nie jest ok, speed jest ok, atak nie jest ok. Czyli tak naprawdę tutaj tylko speed nas interesuje. Tutaj mamy defa plus H P płaskie plus resy, czyli takie powiedzmy, że coś w miarę sensownego. Tu mamy speeda i defa i H P. I to jest dosyć dobre, tylko problem jest taki, że to ma jedną gwiazdkę. Nie do końca chcemy jednogwiazdkowe itemy. Od gwiazdek, od ilości gwiazdek zależy ilość statystyk. Tak jak tutaj mamy trzy gwiazdki, mamy cztery procent, tutaj mamy jedną gwiazdkę i jeden procent. Więc nie jest to najlepsze, co może być, no ale nie mamy za bardzo nic innego póki co. H P, crit damage nie, res może być. No tutaj mamy to H P, jest tego H P więcej. Tu jest H P i atak, więc to odpada. Więc musimy zastanowić się między tym a tym tak naprawdę. E, tu mamy fajniejsze statystyki, ale mamy ich mało. Tu mamy większą ilość statystyk. E, tu mamy większe statystyki, ale jest ich mniej. Ale pójdę w to, bo aż szkoda mi zakładać jednogwiazdkowego itemu. Więc to sobie ekwipujemy. <coughs> I też możemy to od razu upgrade'nąć do dwunastego poziomu z racji tego, że mamy, mamy na to misję, żeby ubrać dwie postacie. Więc mimo tego, że te itemy nie są super wyjątkowo dobre, no to tak sobie zrobimy. Kolejnym itemem, którego będziemy szukać, jest zbroja. I tutaj ponownie chcemy H P, ataku nie chcemy, def może być, accuracy może być. Yy, takie itemy mm, możemy założyć. I tutaj mamy tak, H P, crit damage to jest lipa, def jest ok, speed jest ok. Więc to nawet nie jest złe. Tutaj mamy def, speed i H P. To jest bardzo dobra zbroja. Swoją drogą nawet set nam wejdzie na kryta, ale to nie jest <laughs> nic, co chcemy. Tu mamy accuracy, co jest bardzo dobre, plus mamy <coughs> crit damage, co jest słabe, H P i def, co jest ok. No i mamy też to na dwunastym levelu, więc chyba to sobie wybierzemy. Tu mamy defa, co jest ok, accuracy, co jest ok, atak, co jest nie ok i res, co jest bardzo nie ok. Yy, atak jest bardzo nie ok, a res yy, jest ok. Więc to też wchodzi w grę. Tutaj mamy jedną gwiazdkowo, jednogwiazdkowy item, więc to w ogóle sensu nie ma. Eee, dobra, H P, def, speed. Myślę, że możemy w to iść i założymy sobie jeszcze jeden item z tego i będziemy mieć plus piętnaście do zdrowia. Bo tutaj nie ma niczego jakiegoś wyjątkowego. No tutaj mamy def, speed i H P. No to jest w miarę ok. To ma znowu dwie gwiazdki, ale ma dwunasty level, nie musiałbym tego levelować. Ale jest kiepskie.
To jest Accuracy, Attack, Res. No też takie se. Tutaj mamy Accuracy, co jest dobre. Mega. Mamy trochę H P, tylko że mało gwiazdek. Eee, pójdziemy w to. Założymy sobie to. No i tak są itemy na początku. Tutaj jakby na początku nie ma to jakiegoś super wielkiego znaczenia. No ale z racji tego, że to mamy, to na pewno będziemy chcieli jakiś item, jeżeli chodzi o te trzy pozostałe właśnie z tych setów, tak? Czyli to sobie możemy, możemy sobie wyłączyć. I tutaj tak, mamy te trzy itemy do wyboru, natomiast też przy okazji chciałbym założyć sobie speed, bo tutaj mamy całkiem spoko rzeczy. Mamy na przykład, i tak, tutaj mamy zawsze, na tym zawsze mamy atak, więc nie patrzymy jakby na to, co jest tutaj, tylko tutaj, co jest niżej. Mamy tutaj zdrówko, więc to jest spoko. Na tarczy mamy res i H P, res nie jest mi do końca potrzebny, do szczęścia. Tutaj mamy płaski def, H P i accuracy. Może ja te rękawiczki zmienię na te w sumie. Bo połączone ze speedem byłyby całkiem niezłe, mimo że ta statystyka nie jest jakaś super wyjątkowo dobra. Ale tutaj też nie mamy niczego super wyjątkowo dobrego. E, buty odpadają. E, z tym, że ja i tak założę dwie i dwa itemy z tego. To tak, chcemy jeden item z life. E, co tutaj mamy? Mm, crit damage, accuracy, speed. Accuracy i speed jest spoko. Tu mamy def, crit rate i atak, to w ogóle odpada. Tu mamy H P i H P i accuracy. Dobra, to sobie to założymy. Więc i tak chcemy tylko dwa przedmioty ze speedem. To i koniec końców hełm, którego tutaj nie ma. Jedynie hełm jaki jest, to jest ten. Tu mamy takie. Tutaj mamy H P i accuracy. Dobra. To jednak ma małą roszadę zrobimy. I tutaj z tego względu też warto pamiętać o tym, że tutaj mamy fitting room i możemy sobie zakładać itemy bez zakładania ich jakby i warto też tego używać. Tak to bym nie musiał, nie wylewelował tego jednego przedmiotu. E, I teraz tak. Zostało mi jeszcze hełm do wybrania, więc sobie po prostu poszukamy jakiegoś dobrego hełmu, który... Mm, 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 mm. Który ma na przykład Priority Stats. Co chcemy? Accuracy mamy dwadzieścia pięć, więc mało. Może to pokażę. Yy, Speedu mamy sto czterdzieści. Jakoś tam ujdzie. No dobra, no to powiedzmy, że chcemy, żeby ten item miał dużo tego i żeby miał trochę speedu, albo nawet medium i żeby miał H P total, attack defa Jakieś hapeki. I teraz sobie zrobimy jeszcze tak. I mamy wszystkie takie itemy, jeżeli chodzi o hełmy. I z tych hełmów sobie coś wybierzemy. Mamy tutaj H P, mamy crit damage, mamy speed i mamy res. Nie do końca nam to pasuje. Tutaj mamy takie cudo. Tu mamy atak i accuracy. Nie do końca. Crit damage, res, H P. No nie ma tutaj za bardzo dużego wyboru. Jeżeli mam być szczery, głównie dlatego, że nie mamy jakby wiele itemów. Więc myślę, że po prostu póki co założymy sobie to. Idąc, mm, znaczy nie wiem gdzie idąc, nie wiem co chciałem powiedzieć, ale przy okazji zrobimy sobie jeszcze tak i zrobimy sobie tą misję, którą tam mamy do zrobienia. No i nasza Tuna Karakarararak jest już troszkę bardziej ubrana i dzięki temu możemy na przykład progresować sobie kampanię. Porobimy sobie to. No i tutaj mam misję na, na pokonanie trzydziestu pięciu czempionów na arenie, więc chyba pójdę sobie to zrobić. Później sobie zrobimy taką misję, no a później pójdziemy pofarmić te rzeczy. Jak widać, jesteśmy już bardzo blisko końca, no szczególnie, że tutaj połowa tych misji jest porobiona, więc, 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 więc dobrze idzie, mówiąc krótko. A przy okazji zrobiliśmy sobie jeden event i mamy jakieś darmowe nagrody. Czy ja to chcę odbierać? Nie, nie chcę w tym momencie. Odbierzemy sobie to później. Eee, dobra, więc mówiąc krótko, idę robić tą misję. Ta misja zrobiona, kolejna misja to Demon Lord i tutaj jeżeli chodzi o Demon Lorda, musimy być w klanie, ale ogólnie Demon Lorda bardzo chcemy zabijać ze względu na to, że tutaj robiąc to zyskujemy masę Sacred Shardów i Legendary Skill Tomów, więc Demon Lord jest jakby podstawą. My natomiast nie jesteśmy jeszcze aż tak zaawansowani, żeby tam startować na największy poziom trudności, więc oczywiście robimy sobie to na początku i przez tak naprawdę pierwsze, po, po, powiedziałbym tygodnie, ale realistycznie miesiące. Nie będziesz w stanie robić tego Demon Lorda na nie wiadomo jak dużym poziomie trudności, dopiero później będziesz w stanie to robić. A tutaj szybciutki, szybciutka walka. No może nie była taka szybciutka. Fayne jest ogólnie bardzo dobra na Demon Lorda, ale nie na pierwszym poziomie bez itemów. Dopiero później robi się nieco lepsza. Dobra, tutaj sobie na razie to olejmy. Zróbmy sobie misję. Ja tego Demon Lorda jeszcze klepnę zaraz drugi raz. A tutaj mamy wygrać jeden Frost albo Lifesteal Artefakt z Dragon's Laira. Czyli mówiąc krótko, musimy udać się do Dungeonów, iść do Dragon's Lair, no i co najmniej na trzeci poziom, na trzecim poziomie sobie to zrobić. My sobie zrobimy to tak. Powinienem te postacie wylewelować, natomiast yy, no w tym momencie pokazuję Ci, jak robić misję, nie jak le- je levelować. To sobie zrobię już poza nagraniem, tak żeby one miały level. No i też może, jak nie będę za bardzo leniwy, to je ubiorę w jakieś sensowniejsze itemy niż nic. To wie.
No sam smok okazał się prosty. Wygraliśmy sobie frosty. Prosty, frosty, haha, bardzo śmieszne. Robimy to, robimy to. I tutaj mamy coś bardziej skomplikowanego. Mamy dwóm A T K czempionom założyć rękawiczki levelu dwunastego, buty i chestplate z atakiem procentowym jako primary stat. Żeby to zapamiętać, to trzeba zrobić screenshota. Następnie znaleźć A T K czempiona. Mamy. Następnie, co tam było? Gauntlet Boots Chestplate. To, to i to. Primary stat, atak procentowy. Dwunasty poziom. No, wybór nie jest zbyt obszerny, ale dobra, to załóżmy. Buty już mamy. Rękawiczki. Albo nie, to założymy. To mi się to opłaca. Fitting room to by się przydało używać do takich zadań. Teraz tak, wszystko na level dwunasty. To niestety będzie nas kosztowało trochę golda, ale nie ma jakoś, znaczy silvera w sumie. Nie wiem, dlaczego w tej grze jest silver, a nie gold. Jest to strasznie mylące. Dobra, do przeżycia. Mamy pierwszego, więc teraz musimy znaleźć A T K czempiona drugiego i zrobić dokładnie to samo. Pyk, pyk, pyk. Yy, primary stat, atak procentowy. Yy, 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 yy. Te buty są i tak do dupy, ale już niech będą. Rękawiczki, nic ciekawego nie ma i zbroja taka. Teoretycznie oczywiście można by poczekać na jakieś lepsze itemy, natomiast chcemy zrobić progres yy, z tymi misjami, więc nie będziemy tego tam pół miliona silvera jakoś super, super oszczędzać. Jest to koszt, na który jestem w stanie się zgodzić, że tak powiem. To zrobione. Tutaj mamy wyczyścić pierwszy stage mm, Spider's Den. No i w sumie jak to zrobimy, to będziemy mieli pierwsze misje zrobione. Spider's Den to jest to. Idziemy tutaj. Standardowy jakiś tam skład. Przez te pająki to jest najnudniejsza walka ever, bo one mają te animacje pojawiania się taką długą, że szkoda gadać. Ale dobra, zrobione to. Bieremy, bieremy, bieremy. No i w tym momencie mamy Tutaj trzysta gemów, a tutaj kolejne misje do zrobienia. Natomiast w tych misji w tym momencie robić nie będę. Tak to wygląda, tak to się robi i tak sugeruję podejść do rozwoju swojego konta. A swoją drogą mamy pięćset gemów, więc możemy odblokować Gem Mine. W tym momencie będziemy dostawać co mm, dziennie po pięć gemów i po stu dniach nam się to zwróci. Jest to inwestycja długoterminowa, tak jak widać na załączonym obrazku. Jeżeli chcesz zobaczyć następny film z tej serii, to kliknij w ten, który pojawi się nade mną, jeżeli już jest na kanale. A jeżeli chcesz zobaczyć wszystkie filmy z tej serii, to kliknij w playlistę po drugiej stronie. A póki co, yo!